Przypowieści Salomona, rozdział 7. Synu mój, strzeż słów moich, a przykazanie moje chowaj u siebie. Strzeż przykazań moich, a żyć będziesz, a nauki mojej jako źrenicy oczów swych. Uwiąż je na palcach twoich, napisz je na tablicy serca twego. Mów mądrości. Siostraś ty moja? A roztropność przyjaciółką nazywaj, aby cię strzegły od żony cudzej i od obcej, która mówi łagodne słowa. Bom oknem domu swego przez kratę moje wyglądał. I widziałem między prostakami, obaczyłem między synami młodzieńca głupiego, który szedł ulicą przy rogu jej, drogą postępując ku domowi jej, ze zmierzchiem pod wieczór, w ciemności nocnej i w mroku. A oto niewiasta spotkała go w ubiorze wszetecznicy, chytrego serca, świegotliwa i nieukrócona, a w domu własnym nie mogły się ostać nogi jej. Raz na dworzu, raz na ulicach i po wszystkich kątach zasadzki czyniąca. I uchwyciła go i pocałowała go, a złożywszy wstyd z twarzy swojej, rzekła mu: ofiary spokojne są u mnie. Dzisiajm oddała śluby moje. Przetożem wyszła przeciw tobie, abym pilnie szukała twarzy twojej i znalazłam cię. Obiłam kobiercami łoże moje, ozdobione rzezaniem i prześcieradłami egipskimi. Potrząsnęłam pokój swój myrrą, aloesem i cynamonem. Pójdźże, opójmy się miłością aż do poranku, ucieszmy się miłością. Boć męża mego w domu nie masz, pojechał w drogę daleką. Worek pieniędzy wziął z sobą, dnia pewnego wróci się do domu swego. I nakłoniła go wielą słów swoich, a łagodnością warg swoich zniewoliła go. Wnet poszedł za nią jako wół, gdy go na rzeź wiodą, a jako głupi do pęta, którym karany bywa. I przebiła strzałą wątrobę jego. Kwapił się jako ptak do sidła, nie wiedząc, iż je zgotowano na duszę jego. Przetoż teraz, synowie, słuchajcie mnie, a bądźcie pilni powieści ust moich. Niechaj się nie uchyla za drogami jej serce twoje, ani się tułaj po ścieżkach jej. Albowiem wielu zraniwszy poraziła i mocarze wszyscy pozabijani są od niej. Dom jej jest jako drogi piekielne, wiodące do gmachów śmierci. Przypowieści Salomona, rozdział 8. Izali mądrość nie woła i roztropność nie wydaje głosu swego? Na wierzchu wysokich miejsc, przy drodze i na rozstaniu dróg stoi. U bram, kędy się chodzi do miasta i w wejściu u drzwi woła, mówiąc: na was wołam, o mężowie, a głos mój obracam do synów ludzkich. Zrozumijcie, prostacy, ostrożność, a głupi zrozumijcie sercem. Słuchajcie, bo o wielkich rzeczach będę mówił, a otworzenie warg moich opowie szczerość.
Zaisteć prawdę mówią usta moje, a niezbożność obrzydliwością jest wargom moim. Sprawiedliwe są wszystkie słowa ust moich, nie masz w nich nic nieprawego ani przewrotnego. Wszystkie są prawe rozumnemu, a uprzejme tym, którzy znajdują umiejętność. Przyjmijcież ćwiczenie moje, a nie srebro, a umiejętność raczej niż złoto wyborne. Albowiem lepsza jest mądrość niż perły, także wszystkie pożądane rzeczy nie porównają z nią. Ja, mądrość, mieszkam z roztropnością i umiejętność ostrożności wynajduję. Bojaźń pańska jest mieć w nienawiści złe. Ja nienawidzę pychy, wysokomyślności i drogi złej i ust przewrotnych. Przy mnie jest rada i prawdziwa mądrość, jam jest roztropność, a moc jest moja. Przez mię królowie królują i książęta stanowią sprawiedliwość. Przez mnie książęta panują i wielmożnymi są wszyscy sędziowie ziemi. Ja miłuję tych, którzy mnie miłują, a którzy mnie szukają rano, znajdują mnie. Bogactwo i sława przy mnie jest, majętność trwała i sprawiedliwość. Lepszy jest owoc mój niż złoto i niż najkosztowniejsze złoto, a dochody moje lepsze niż srebro wyborne. Prowadzę ścieżką sprawiedliwości pośrodkiem ścieżek sądu, abym tym, którzy mnie miłują, dała w dziedzictwo majętność wieczną i skarby ich napełniła. Pan mnie miał przy początku drogi swej, przed sprawami swemi, przed wszystkimi czasy. Przed wieki jestem zrządzona, przed początkiem, pierwej niż była ziemia. Gdy jeszcze nie było przepaści, spłodzonam jest, gdy jeszcze nie było źródeł opływających wodami. Pierwej niż góry założone były, niż były pagórki, spłodzonam jest. Jeszcze był nie uczynił ziemi i równin, ani początku prochu okręgu ziemskiego. Gdy gotował niebiosa, tamem była. Gdy rozmierzał okrągłość nad przepaściami, gdy utwierdzał obłoki w górze i umacniał źródła przepaści. Gdy zakładał morzu granice jego i wodom, aby nie przestępowały rozkazania jego, gdy rozmierzał grunty ziemi, tedym była u niego jako wychowaniec i byłam uciechą jego na każdy dzień, grając przed nim na każdy czas. Gram na okręgu ziemi jego, a rozkoszy moje mieszkać z synami ludzkimi. Słuchajcież mnie tedy teraz, synowie, albowiem błogosławieni, którzy strzegą dróg moich. Słuchajcie ćwiczenia, nabądźcie rozumu, a nie cofajcie się. Błogosławiony człowiek, który mnie słucha, czując u wrót moich na każdy dzień, a strzegąc podwoi drzwi moich.
Bo kto mnie znajduje, znajduje żywot, a otrzymuje łaskę od Pana. Ale kto grzeszy przeciwko mnie, krzywdę czyni duszy swojej. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, miłują śmierć. Księga Przysłów, rozdział 9. Mądrość zbudowała dom swój i wyciosała 7 słupów swoich. Pobiła bydło swoje, roztworzyła wino swoje i stół swój przygotowała, a rozesłała dzieweczki swoje, woła na wierzchach najwyższych miejsc w mieście, mówiąc: ktokolwiek jest prostakiem, wstąp sam. A do głupich mówi: pójdźcie, jedzcie chleb mój i pijcie wino, którem roztworzyła. Opuśćcie prostotę, a będziecie żyli, a chodźcie drogą roztropności. Kto strofuje naśmiewcę, odnosi hańbę, a kto strofuje niezbożnika, odnosi zelżywość. Nie strofuj naśmiewcy, aby cię nie miał w nienawiści. Strofuj mądrego, a będzie cię miłował. Uczyń to mądremu, a mędrszym będzie. Naucz sprawiedliwego, a będzie umiejętniejszym. Początek mądrości jest bojaźń pańska, a umiejętność świętych jest rozum. Bo przez mnie rozmnożą się dni twoje i przedłużą się lata żywota. Będziesz li mądrym, sobie będziesz mądrym, a jeśli naśmiewcą, ty sam szkodę odniesiesz. Niewiasta głupia, świegotliwa jest prostaczka i nic nie umiejąca. A siedzi u drzwi domu swego na stołku na miejscach wysokich w mieście, aby wołała na idących drogą, którzy prosto idą ścieżkami swemi, mówiąc: ktokolwiek jest prostakiem, wstąp sam. A do głupiego mówi: wody kradzione słodsze są, a chleb pokątny smaczniejszy. Ale prostak nie wie, że tam są umarli, a ci, których wezwała, są w głębokościach grobu.